Oto co Matka Boża powiedziała do księdza Stefano Gobbi 31 grudnia 1992 roku. Pierwszym znakiem końca tej ery jest rozprzestrzenienie się błędów, które prowadzą do utraty wiary i apostazji. Błędy te są propagowane przez fałszywych nauczycieli, przez znanych teologów, którzy nie nauczają już prawd Ewangelii, ale zgubnych herezji opartych na błędach i na ludzkim rozumowaniu. To z powodu nauczania tych błędów prawdziwa wiara jest tracona, a wielka apostazja rozprzestrzenia się wszędzie. Drugim znakiem jest wybuch wojen i bratobójczych walk, które prowadzą do rozpowszechniania się przemocy i nienawiści oraz ogólnego osłabienia działalności charytatywnej, podczas gdy katastrofy naturalne, takie jak epidemie, głód, powodzie i trzęsienia ziemi, stają się coraz częstsze. Trzecim znakiem są krwawe prześladowania tych, którzy pozostają wierni Jezusowi i Jego Ewangelii i którzy mocno trzymają się prawdziwej wiary. Czwartym znakiem jest okropne świętokradztwo, którego dopuści się ten, który przeciwstawia się Chrystusowi, czyli Antychryst. Wejdzie on do świętej świątyni Boga i zasiądzie na jego tronie i będzie czczony jako Bóg. Ofiara mszy odnawia to, co dokonał Jezus na Kalwarii. Przyjmując doktrynę protestancką, ludzie będą uważać, że msza nie jest ofiarą, ale jedynie świętym posiłkiem, to znaczy wspomnieniem tego, co Jezus uczynił podczas swojej ostatniej wieczerzy. W ten sposób odprawianie mszy świętej zostanie zniesione. W tym zniesieniu codziennej ofiary zawiera się okropne świętokradztwo dokonane przez Antychrysta, które potrwa około 3,5 roku, 1290 dni. Piąty znak polega na niezwykłych zjawiskach, które mają miejsce na niebie. Cud słońca, który miał miejsce w Fatimie podczas mojego ostatniego objawienia, ma wam wskazać, że wkraczacie teraz w czasy, w których te wydarzenia będą miały miejsce. Wydarzenia, które przygotują powrót Jezusa w chwale. To, co zostało przekazane przez Matkę Bożą księdzu Stefano, dziś staje się przerażającą rzeczywistością. Tamte słowa były proroczym światłem, które teraz oświetla naszą drogę w coraz ciemniejszym świecie.
Pięć znaków końca tej ery, które Maryja wskazała, wybrzmiewają dziś z siłą, jakiej nikt nie może już ignorować. Pierwszy znak: utrata wiary i globalna apostazja. Rozlał się po świecie niczym toksyczna fala. Coraz więcej ludzi porzuca Boga, zapiera się Ewangelii, a nawet wewnątrz Kościoła głoszone są herezje, które odwracają serca od prawdy. Teologia rozumu zastąpiła prostotę Ewangelii. Dusze są karmione duchową trucizną, a wielu nie zdaje sobie sprawy, że z dnia na dzień umiera duchowo, wierząc, że żyje. Drugi znak: wojny, nienawiść i katastrofy. Już nie nadchodzą, one dzieją się tu i teraz. Świat płonie, brat występuje przeciw bratu. Na ulicach, w sercach, w rodzinach. Widzimy rozpad relacji, nieustanne napięcia, przemoc, pogardę, obojętność. Ziemia sama jęczy, trzęsienia, powodzie, epidemie, ogień, głód. Wszystko, co zbudował człowiek bez Boga, zaczyna się kruszyć i jeszcze będzie kruszyć. Trzeci znak prześladowania wiernych. Rozlewa się szeroko, już nie tylko w dalekich krajach. Prawda zaczyna boleć także w społeczeństwach, które kiedyś były dumne ze swojej chrześcijańskiej tożsamości. Dziś za wierność Ewangelii płaci się pogardą, drwiną, izolacją, a w niektórych miejscach nawet krwią. Ale nie wolno się cofnąć, nie wolno zamilknąć. Ci, którzy stoją wiernie, staną się znakiem sprzeciwu i nadziei. Czwarty znak. Świętokradztwo i obecność Antychrysta. To największe bluźnierstwo, które rani serce Boga. Msza święta, najświętszy akt miłości, zostanie znieważona i odebrana jako jedynie symbol. Eucharystia, centrum Kościoła, zostanie odarta z ofiary i cudu. To będzie czas przerażającego zniszczenia, ale Bóg nie pozwoli, by ciemność panowała wiecznie. Wierność wobec Eucharystii stanie się mieczem zwycięstwa dla tych, którzy nie ugną się przed antychrześcijańskim duchem świata. I piąty znak. Niezwykłe znaki na niebie. To zapowiedź przełomu. Cuda, które wydarzyły się w Fatimie, nie były tylko znakiem tamtych czasów. One miały zapisać się w pamięci ludu Bożego jako zapowiedź nadchodzącego rozdziału.
Bóg mówi przez stworzenie. Niebo zaczyna przemawiać z coraz większą mocą. Do tych, którzy mają oczy otwarte i serce pokorne. I choć brzmi to jak opis tragedii, jak koniec wszystkiego, to tak naprawdę jest to początek zwycięstwa. Maryja nie przekazuje tych znaków po to, byśmy się bali, lecz byśmy się przygotowali. Ona nie mówi o mroku, by nas przestraszyć, lecz byśmy stali się światłem w czasach ciemności. Nie zostaliśmy porzuceni, nie jesteśmy sami. W każdej kropli krwi wylanej przez wiernych, w każdym zamkniętym kościele, w każdej zdeptanej prawdzie Bóg pisze historię ostatecznego triumfu, a zwycięstwo nie będzie należało do sił zła, lecz do Jezusa Chrystusa, Króla Królów, i do tych, którzy wytrwają przy Nim. Dlatego teraz jest czas, by jeszcze mocniej uchwycić się Matki Bożej. To Ona prowadzi nas przez próg ostatecznego starcia. To jej ręka, jak mówi sama, nie wypuści nas z opieki. Tylko Ona wie, co naprawdę nadchodzi i tylko z nią przetrwamy. Ale nie tylko przetrwamy, zwyciężymy. Niech więc w sercach tych, którzy słyszą te słowa, nie będzie lęku, lecz święta gotowość, bo kiedy świat pogrąży się w ciemności, właśnie wtedy rozbłyśnie chwała Boga i to będzie godzina światła. Bo choć czas ciemności zaciśnie się wokół świata, to nie zapominaj, ciemność nigdy nie pokona światła. Bóg już zwyciężył. Jezus już pokonał piekło. Maryja już zetrze głowę węża. My nie idziemy ku przegranej. My idziemy ku pełni chwały, ku nowym niebiosom i nowej ziemi, które Ojciec przygotował dla tych, którzy zostali wierni. Wszystko, co teraz wydaje się końcem, jest w oczach Boga tylko początkiem. Bóg nie dopuści, by ci, którzy kochają prawdę, zostali zawstydzeni. Nie zostawi swojego Kościoła w ruinach. Z ognia oczyszczenia wyjdzie oblubienica odnowiona, piękniejsza, silniejsza i czysta. Maryja nie tylko ostrzega, ona nas przygotowuje, ona nas wyposaża, ona nas prowadzi do zwycięstwa. A zwycięstwo to nie tylko jakiś wielki triumf na końcu czasów. Zwycięstwo zaczyna się w sercu człowieka, który trwa przy Bogu mimo wszystko. W człowieku, który klęka przed Eucharystią, który się spowiada, który przebacza, który modli się nawet wtedy, gdy wszystko krzyczy, że to nie ma sensu.
To oni, prości, cisi, ukryci, będą świecić jak gwiazdy w najczerniejszą noc. To dla nich Bóg zainterweniuje, dla nich skróci dni próby, dla nich otworzy niebo i pokaże światu, że ostatnie słowo należy do miłości. Dlatego teraz nie czas na strach, to czas, by powstać, by jeszcze mocniej kochać, jeszcze goręcej wierzyć, jeszcze odważniej iść z Maryją. Choćby i przez ogień, bo za ogniem jest światłość, za walką jest pokój, za krzyżem zmartwychwstanie. Niech ta nadzieja zakorzeni się głęboko w Twoim sercu i niech się niesie, bo czas się wypełnia i choć ziemia się chwieje, Królestwo Boże się nie zachwieje. W Bogu wszystko będzie dobrze. Z Maryją przejdziesz przez wszystko, a z wierności narodzi się wieczna chwała. Nie ustawaj, nie poddawaj się, nie oglądaj się za siebie. Jesteś światłem, a światło ma świecić właśnie wtedy, gdy robi się najciemniej. Zwycięstwo przyjdzie dla ciebie, dla twoich bliskich i dla Kościoła. Jezus już zwyciężył. Amen.